Bzdury na temat instalacji fotowoltaicznej, część pierwsza. Magazyn energii mamy naładować w lato, taki wielki on ma być, żeby w zimę korzystać z niego i żeby przez całą zimę ciągnąć z niego energię. To jest totalna głupota. Nie do tego służą magazyny energii. One służą do tego, żebyście wiosna, lato, jesień ładowali je w dzień, rozładowywali sobie w nocy, a w zimę można je na przykład ładować tanim prądem w taryfie G12W i wykorzystywać w dzień, kiedy prąd jest dużo droższy. Do tego jest magazyn. On powinien przez maksymalnie dobę pociągnąć Wam cały dom na pełnym zapotrzebowaniu, ewentualnie w awaryjnym zasilaniu, kiedy ograniczycie swoje zużycie energii przez na przykład doby dwie. I taki maksymalnie magazyn energii należy dobierać do domu. Nie bez sensu jest przepłacać za, nie wiem, magazyny 40 kWh, 50 i tak dalej, jakieś brednie, które słyszę w internecie cały czas. Jeśli chodzi o awaryjne zasilanie, to w domu wystarczy mieć za 3000 zł agregat dieslowski zwykły. Jeżeli on jest z BMS-em, jest spięty z falownikiem, to on się włączy sam. W momencie, kiedy zabraknie Wam prądu w sieci, zabraknie Wam prądu w panelach, zabraknie Wam prądu w magazynie energii, to wtedy trzeba mieć agregat prądotwórczy. Z litra ropy macie około 6-7 kWh energii elektrycznej, czyli z 3 litry to jest zapotrzebowanie domu, który się ogrzewa w zimę przez jeden dzień. Także macie gdzieś bańkę 50 litrów i wy tak naprawdę jesteście zabezpieczeni na ponad tydzień, jeśli chodzi o awaryjne zasilanie. I w ten sposób dobiera się magazyn energii i w ten sposób dobiera się awaryjne zasilanie do instalacji fotowoltaicznej.